Witajcie kochani. Zapraszam Was serdecznie na przesłanie na pierwszy tydzień sierpnia. Zostały nam jeszcze 4 tygodnie do rozpoczęcia roku szkolnego, więc miejmy nadzieję, że ten pozostały czas będzie dla nas jak najbardziej przyjemny i relaksujący. Miejmy nadzieję, że nic nas nie zaskoczy, zwłaszcza w tym tygodniu. Dobra, kochani. Co ja tutaj dla Was mam? W tym tygodniu może być Wam potrzebna Wasza siła wewnętrzna, ta odwaga, którą w sobie posiadacie, to przekłada się też na umiejętność przetrwania, tak? Czyli poradzicie sobie ze wszystkimi przeciwnościami losu, z przeszkodami, jakie staną na Waszej drodze. Zwróćcie uwagę na swoje zdrowie, na to, jak się czujecie. Tutaj sprawy z kręgosłupem na przykład, tak? Czy wszystko w porządku, czy Wam coś strzela, strzyka w kręgosłupie, czy coś tam się dzieje. I rozważcie sport. Oczywiście wszystko, że tak powiem, z głową po badaniach, bo wiadomo, że z różnymi schorzeniami nie można wykonywać różnych ćwiczeń czy dyscyplin sportowych nie wolno uprawiać. Także dowiedzcie się najpierw, dyscyplin sportowych macie mnóstwo. Nikt nie każe Wam od razu startować w olimpiadzie, ale po prostu takie amatorskie czy pływanie, czy bieganie na pewno Wam dużo pomoże. Zwiększy Waszą witalność, poprawi właśnie stan zdrowia. Jeżeli się będziemy rozciągać i trochę ruszać, to jest duża szansa na to, że może ten kręgosłup czy mięśnie nie będą nas tak bolały i będziemy jeszcze bardziej silni. Wszystko to przełoży się oczywiście na atrakcyjność fizyczną, tak? Bo wiadomo, że jeżeli ćwiczymy, to i ciało nam się wysmukle, czy zarysowują tutaj mięśnie, tak? Możecie odkryć w sobie taką kobiecą seksualność, znaczy to bardziej do pań, chociaż też niekoniecznie. Mamy w tym momencie już różne zachowania, różne tutaj aspekty i drogi życiowe. Także ta seksualność kobieca i akceptacja seksualności jest Wam jak najbardziej wskazana.
Uważajcie na to, czy ktoś Wam nie próbuje czegoś ukraść, może Was tutaj ktoś próbować oszukać, czy mówić Wam puste słowa. Może knuć jakiś podstęp, tak? Musicie naprawdę uważać i przy tym wszystkim myśleć logicznie, tak? Poddać się swojej intuicji, bo być może kogoś, kto Was próbuje tutaj wpędzić w jakąś kłótnię, czy właśnie kłamstwo, możecie go przejrzeć na wskroś i udaremnić mu jego starania. W tym tygodniu niestety plany i Wasze zamiary, które niestety, ale nie przyniosą Wam rzeczywistych efektów, tak? Czyli no niestety, ale nie zrobicie tego, co zamierzaliście, albo po prostu właśnie nie osiągniecie takiego efektu, jaki chcieliście, którego oczekiwaliście, tak? Więc tutaj cierpliwość i wyrozumiałość dla Was jak najbardziej się tutaj przyda. Brońcie swoich praw, swoich granic, tak? Postarajcie się być bardziej asertywni. Tutaj być może właśnie to bronienie swoich praw czy siebie może tutaj właśnie jakby łączyć się z tym podstępem, z tą kradzieżą, tak? Więc musicie bronić swojego, tak? No jak pojawia się jeszcze w tym tygodniu jakaś dojrzała, niezależna kobieta, która jest właśnie taka doświadczona życiowo. I to ona Was właśnie też będzie jakby zachęcała do tej obrony swoich praw i granic. Będzie uczyła Was, jak być asertywnym. Jest to dojrzała kobieta, intelektualistka, która bardzo płynnie, sprawnie włada słowem. Także rozejrzyjcie się wokół siebie, czy nie macie przypadkiem właśnie kogoś takiego. To może być wasza matka, to może być wasza ciotka, bądź starsza koleżanka, tak? To jest, mówię, kobieta dojrzała i niezależna, która już wiele w życiu przeszła. Po prostu chce Was podnieść na duchu, chce Was czegoś nauczyć, co Wam da Dużo, dużo umiejętności i doświadczeń na przyszłość, tak? Więc nie odrzucajcie tej pomocy, nie kiwajcie głową, nie przytakujcie, a jednym uchem wejdzie, drugim wyjdzie, tylko faktycznie weźcie sobie to do serca, co Wam ktoś chce przekazać i Wam pomóc. Ode mnie, kochani, na dzisiaj to wszystko. Jeszcze rada ode mnie to faktycznie myślcie logicznie, zwróćcie uwagę na swoje zdrowie i brońcie swoich praw, brońcie siebie i waszych tutaj przekonań. Ode mnie na tyle. Dziękuję Wam bardzo i zapraszam za tydzień na kolejne tygodniowe przesłanie. Do widzenia. Pa, pa.